Dzień doberek. Witam w ten cholernie zimny poranek, cholernie wietrzny i cholernie pochmurny. Ale to dobrze, to bardzo dobrze. Dzisiaj jesteśmy na rzeczce. Szukam sobie odpowiedniego miejsca. Bodajże od śluzy jakieś, jakieś są regulacje, tam chyba pięćdziesiąt metrów, jeżeli chodzi o łowienie. Nigdy nie jestem pewien, czy to jest pięćdziesiąt metrów od samej śluzy, czy to jest pięćdziesiąt metrów od y, już wlotu tutaj do kanału. Więc dla bezpieczeństwa pójdę kawałek dalej. Nie no, tu nie ma bata, żebym połowił od tej strony. Nie. Idziemy tam na kanał. O, już trochę lepiej. Przecież widać, że chyba ktoś tu łowi. Klocek do siedzenia ma. <laughs> No masakra. Nie da się rzucać. Tak zawiewa. No i się bawimy. Nawet jest stanowisko pod wędkę z patyki. Nieźle. Ale to sobie zaraz stanę. O ku... Jezus Maria, nie. O, ale za... Jak on chwycił! O! O, o, o. Chłopie! Ja cię tu nie wyciągnę tak. Co to jest? To nie jest szczupak chyba. Puh. To nie jest szczupak. Co to jest za ryba? No. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Czy to jest? To jest boleń? O kurde. No chodź tu. Nie mogę. Jak ciężko. Ach, aż mnie wywaliło w tym błocie. O! Jezus Maria. Ach. Kurde, przepraszam, ale zaplątałem się w podbierak.
Dobra, panowie. Co to jest? Pierwszy raz szczerze widzę. Ale żeś przyfasonił, gościu. Leci foto. Nie mam pojęcia, co to jest za ryba. Później sobie zobaczę. No bo pstrągi to, to raczej już nie są. No kurczę, ej, dosłownie przyszedłem od tej strony. Trzy, cztery rzuty i przy samym brzegu. Nie spodziewałem się, szczerze, byłem dzisiaj nastawiony totalnie na, na nic. Jaki ty jesteś masywny. Patrzcie to. Kurde. Co to jest? To jest chyba boleń, ale nie wiem. Śliczny. No, pięćdziesiąt osiem i pół, pięćdziesiąt osiem. Ale ty jesteś konkretny. No to jak pstrąg wygląda. Moja wiedza rybacka się kłania. W sensie dziób ma, nie? Jakby od pstrągowatych wychodził. Z tym zadziorem lekkim, tą wargą na dole. Chodź tu, zaraz cię wypuszczę. Będziesz śmigał. Ale dzięki, że zanurkowałem przez ciebie. Chłopie. Odpocznij sobie trochę. Uciekaj. A, żeś się rzucił. O! No, pochlupocz tu jeszcze, pochlupocz. <laughs> Jestem już zadowolony. Super. I to na starego mansika. Na starego mansika. <laughs> Och, piękna wyprawa się zaczyna. Też mnie to dziwi, że on chwycił, bo kurczę, ja tutaj się bawiłem z zaczepami i nagle jak przyfasonił. No kurde, znowu rekordowa ryba. Ale się cieszę. Coś pięknego po prostu. Szkoda, że się wyrżnąłem jak taki <laughs> bałwan. Ale to już, wiecie, tak czasami bywa, nie? Zamówiłem sobie też znowu parę rzeczy na AliExpress. Jestem ciekaw, jak mi, jak, jaka to będzie jakość wykonania, bo on tam kosztował z pięćdziesiąt sześć złotych, a wydaje się dosyć wielki. Taki, żeby, wiecie, pomieścić gdzieś te wszystkie graty z jakimiś dodatkowymi miejscami na termosy na, na zewnątrz, więc to też bardzo poręczne by było, że nie muszę tego otwierać. I co, i tu nie ma żadnych dojść? Czy wy sobie żartujecie? No nic, no to pójdziemy w takim razie w drugą stronę. Przez chaszcze nie będę się przedzierał. Ech, ostatnio też się trochę pobawiłem właśnie z jakimś intrem, mix-upem utworu i wizualiów. Wydaje mi się, że spoko wyszło. A dzisiaj jest test innej rozdzielczości przy mniejszym klatkarzu. Tak więc zobaczymy, jak to też wyjdzie. To jest zawsze taka satysfakcja, jak się coś złowi. A jest taka pogoda, jaka jest, czyli jest zimno, pada, ponuro. Nie chciało mi się w ogóle wstać. Ale ostatecznie, kurde, wstałem i jest, jest ta ryba.
Się cholernie cieszę, bo mam w końcu tą kartę. Kartę do kamerki. A to oznacza tylko tyle. Nie muszę zmieniać co chwilę, mogę osiem godzin na spokojnie nagrywać. A, w ogóle ja bez hamulca holowałem. To w ogóle super sprawa. Że się nic nie porwało. A ja chciałem dzisiaj tą zabawkową wędkę przetestować. <laughs> To by były jaja. Mhm. <laughs> Ja dzisiaj naprawdę zanurkuję w tej wodzie. Okej. Jak tutaj z gruntem? Ja mogę wyjść trochę dalej. Aha, mogę wyjść. <laughs> Wiedziałem, że się dzisiaj wpierdzielę. Aj. Od chyba pięciu nagrywek chodzę i balansuję na tej granicy. Tym razem się nie dało. <laughs> Aż mi skarpetę zjechał. I to jest ten moment, kiedy by mi się wodery przydały. Bo bez nich łowienie to jest trochę nawet nie tyle, że ryzykowne. Bo pływać o tyle, o ile umiem i się raczej nie utopię. No przynajmniej bym miał suchą nogę, nie? Dobra, tu muszę jakieś porządne rzuty w sumie oddawać. Zupełnie inaczej się tutaj ta woda zachowuje. Ona jest w takiej... <laughs> Moje ulubione słowo z ostatniego razu. Stagnacji. Ten prąd ją zak- zakręca, przez to ona jest dosyć tutaj spokojna. Co to w ogóle za osprzęt tutaj ktoś ma? Jakieś kurwa sieci porozkładane? Czy co? Bo jakieś puszki są. Ktoś to przyczepia, żeby wiedział, czy ryba bierze, czy co? I szczerze, chciałem na, to, na topwatera. Takiego bydlaka. Nie wiem, czy to jest w ogóle dobry pomysł. <laughs> Ale wiadomo, no. Kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije, albo ryb nie łapie. To jest tak zwana strategia spalonej ziemi, czyli narobię hałasu, nic nie nałowię, ale przynajmniej nikt po mnie też nic nie złowi. Ale chcę wam to pokazać, jak to w ogóle działa. Może niektórzy nie wiedzą. Tak więc ona ogólnie pływa na powierzchni, a w momencie, kiedy zaczynam ją zwijać, o, widzicie? Jeżeli się nie mylę, to ogólnie bolenie się jako tako łowi. A przynajmniej tyle <laughs> słyszałem z opowieści. Może akurat jakiś głodny szczupaczek przepierdzieli.
Tak więc ona, tak jak mówię, nie? Rzucacie ją i robi ten cały helikopter. Bardzo fajna na jakieś właśnie bagienka. To jest wysoko pływająca, przy samej powierzchni na końcu nie tonie nic. Coś się tam rzuciło. Ale co to było? Kumpel mi właśnie odpisał, <laughs> że o proszę, gdzie to złowiłeś? Coś tam, coś tam. Przy tym już musiały być emocje. O! Wpierdzieliłem się do wody. <laughs> Z łowieniem na duże gumy jest też tak, że ogólnie na duże przynęty jest tak, że się często boję, że ta ryba po prostu oleje to, bo to jest za wielkie na nią. Wiem, że się da, na pewno. Bo te duże ryby też muszą coś jeść, a wolą na pewno jeść jedną większą, porządną, niż się bawić z małą drobnicą. No ale kurczę, trafcie takiego potwora. Siedzi coś. Ej, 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 ej. Jest. <laughs> Wyczułem cię, że siedzisz przy krzakach. Ale jesteś pistoletem. O, wow. O, ale ty masz siły, gościu. No, dziabnął mnie. Jaki ty jesteś potężny, jak na swoje <laughs> rozmiary. No i co? Mały szczupły. Ale walczył jak duży. Ugryzł mnie, to tym bardziej. Już sobie wraca. Zmiana gumy na mniejszą. I od razu robota załatwiona. Widzicie, mam dzisiaj jednak top guma. Ja nie wiem, po co był ten przeskok technologiczny z tymi przynętami. Wystarczy starego mansa mieć w kieszeni zawsze i, i heja. I dobrze ją poprowadzić. Patrzcie, jak bobry się do... szlifowały do drzewa. To, to masakra, jakie to musi mieć zęby. Że co pan miał?
Mówię, w tamtym roku, roku miałem takiego szczupaka, że mi wędkę połamał wszystko w chuj. Poszedł.
No kurde. Nasz ten na żywca?
Na żywca, no.
I tutaj?
Tutaj, w tym miejscu. Jak mi zajebał to. Wędka, kurwa, w pół pękła.
No to dobrze, że takie ryby są.
No.
Przynajmniej jest co łowić. No i co? Fajny boleń wjechał. Pierwszy w życiu, więc jestem podjarany. Mały szczupaczek, ale był waleczny bardzo. Zalałem buta. Prawie się znowu wywaliłem. Dzień zaliczony. Nie jest w ogóle aktywna dzisiaj ta ryba, niestety. <laughs> No nie, kaczucha. Ale po... Co? Ej, siedzi. Siedzi! Ale okoń! <laughs> To... Chociaż nie, ej, nawet taki fajny.
O! Kurczę, kaczka mnie rozproszyła. Siedzisz. Maluchu, cześć. Gigantem to nie jesteś. Dalej, no. Nastrosz się trochę. Nastrosz się. O. Ładniusi. Już cię wypuszczam. Hops, poszedł. Znowu się nie spodziewałem, bo coś mnie innego rozproszyło. Jak zawsze. Jakby to był taki czterdziestak. O. No, to już by było coś. Też by się fajnie walczyło.